Siema, z tej strony Bajonek i
Cwelus osiemnaście.
Cwelus ma chrypkę.
No, tak trochę mam.
I dzisiaj, o kurde, zrobimy opening i recenzję zestawu klocków od firmy L Y Ninja Master of Spinjitzu.
Ninja! Pokaż, pokaż tył, bardzo proszę.
Jest to, patrzcie, można zbudować wielkiego robotosmoka z, z czterech zestawów. Mamy także tutaj formację cztery w jednym.
No, ciekawe, czy faktycznie będzie cztery w jednym.
Nie ma, no. I assemble naprzód.
Wow.
Spoko.
Ej, pokaż, w jakim kraju jest produkowane.
No to ty się rusz. No i kurde, kurde, profesjonal.
Jest produkowane w Made in China.
Uuu, China.
To chyba w Polsce?
Ale ma certyfikat.
Tak.
Cer- certyfikat nie wiem czego.
Dobra, teraz pokażmy jak...
Zawiera sto, sto czterdzieści pięć klocków i L, nasze ukochane L wyprodukowało już sześćdziesiąt osiem tysięcy dwadzieścia osiem zestawów.
Wow, no naprawdę dużo.
Od sześciu do trzynastu lat.
I teraz przedstawmy ludki Lego. Weź tutaj pokaż.
Lego.
Tak to wygląda. Mamy tutaj Kola i jakiegoś innego idiotę.
Tutaj ten idiota został wyposażony w mieczyk i patrzcie na, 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 dru-, na druki.
Świetne, świetne nadruki. Powiem tyle, że jest to jeden z najlepszych zestawów od Ly.
L. I mamy sto razy lepszego kola.
Ly. Kola.
Ale niestety trochę wali czymś, jakby się zesrał.
No głównym. No w sumie jest czarny, no to. No to.
Nie, nie mogę zdjąć. O, dobra. Patrzcie na druk, na buzi.
Kol. Fajny.
No i wlazł nam ktoś do pokoju.
No.
Patrzcie. Patrzcie, jak ma ładne nadruki. Widzicie? No i to, ty, to tyle z minifigurek.
Ludków. Teraz przejdźmy do smoka. Czy co to tam jest? I
Ktoś zaś wlazł nam do pokoju. No i ogółem to Cwelus ma chrypkę, więc ja głównie mówię. I zestaw wali gównem, tyle powiem, więc jakby ktoś go chciał kupić, to uważajcie na to i myjcie ręce, jak się nim bawicie, w sensie po tym, bo
tak? Tak, tak. Bo my nie mamy rękawiczek.
no, więc my robimy to tak trochę na własną odpowiedzialność. Tu mamy głowę, ona się obkręca Ona się obkręca. Ona się... Ona się... Cięcie! Cięcie! No, ona się obkręca. Nie pytajcie. Mamy te skrzydełka.
Bardzo fajna. No.
To one się też obkręcają i ogony.
I teraz jak dajesz ocenę temu zestawowi?
Chwila, ja muszę obrócić ogonek. I ja...
Się masz rację.
Znowu nam ktoś wlazł do pokoju.
I teraz na serio. Cięcie! Cięcie! Dobra, no to nóżki ma ładne, ba. Cięcie!
Ciągle się niszczy, nic nie robię, to i będzie, kurde, bez filmiku, kurde.
Cięcie! Cięcie! Dobra, ale to odpada.
Yy, takie gówno, takie gówno trochę.
Ma, jak macie... Cicho! Made in China pisze to dobre.
Więc ja go, jak oceniasz?
A jak ty oceniasz?
Dam takie jedenaście na dziesięć.
A ja dam osiem na dziesięć sraków. E, no, a dlaczego?
Ok?
Ponieważ to ciągle odpada, ale są bardzo fajne rzeczy, takie jak obkręcanie głów, główki.
Bo tak. I też pewnie drugim powodem jest, że śmierdzą strasznie.
I teraz, teraz wam zaprezentujemy, jak można się nim bawić. Dziękuję za uwagę.
To ja już was żegnam. Cześć!
Siema.